O, nie ma za co, szczęść Boże.
Szczęść Boże. Jakby chciałem zapytać, co to jest za wydarzenie?
Właśnie, co tu się dzieje?
Tu będzie droga krzyżowa.
Droga krzyżowa.
Tak jest, zapraszamy.
Ale to jest chrześcijańskie wydarzenie.
Tak, ja jestem księdzem. To są, nie wiem kto to jest, ale przyszli. Ale mamy dużo wolnego miejsca, także jak macie chwilę, zapraszamy, żeby chwilę z nami pobyć.
Okej.
Ja jestem ksiądz Rafał.
Bartek.
Miło poznać.
No dobra, a jaka droga jest? Paweł.
Droga to stacjonarna. Generalnie wystarczy tu być i nic więcej. Można sobie siedzieć tu, albo tam, albo się podciągać tam. Tutaj elastycznie, całą lokal do dyspozycji. Widzę, że coraz więcej osób nie może spać w nocy, ale to miło. Cieszę się, że jesteście. I w ogóle no, zapraszamy jak najczęściej. Ale drodzy, naprawdę za chwilkę rozpoczniemy ten czas skupienia, ten czas modlitwy. Dla tych, którzy gdzieś tam obok kleją albo robią inne rzeczy, też serdeczne pozdrowienia. Ale wszyscy są bardzo mile widziani. Ktokolwiek słyszy, niech się włączy w takim stopniu, jakim ma ochotę. Niech ten czas przeżywa tak, jak chce. My się będziemy modlili za wszystkich, tak jak po prostu będziemy w stanie. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Panie Boże, w tym takim Twoim pięknym miejscu rozpoczynamy kolejną nocną drogę krzyżową. W ostatnią godzinę piątku rozpoczynamy prawdopodobnie ostatnią drogę krzyżową w tym mieście i chcemy ją przeżywać razem z Tobą. Z Tobą, który powiedziałeś, cokolwiek uczyniliście jednemu z tych moich braci najmniejszych, mnieście uczynili. A tym samym, Panie Boże, powiedziałeś nam, że cokolwiek dzieje się w naszym życiu, to tak, jakby działo się Tobie i cokolwiek my robimy innym, to tak, jakbyśmy robili Tobie. Który za nas cierpiał rany. Stacja pierwsza. Jezus zostaje skazany na śmierć. Kłaniamy Ci się, Panie Jezu Chryste, i błogosławimy Tobie, żeś przez krzyż i mękę swoją świat odkupić raczył. Jestem w miarę wierzący, ale bez przesady. Dostaję się na studia. Nie było łatwo, ale się udało. Przede mną 3, może 5 lat nauki. Wiele osób mówi, że będzie ciężko, ale ja mam nadzieję, że się uda. Tym bardziej, że mamy naprawdę spoko rocznik. Niektórych kojarzę jeszcze z wcześniejszej szkoły. Wierzę, że się uda. <laughs> Szczęść Boże. Skąd oni wiedzą, że ja księdzem jestem? <laughs> Panie Boże, przy okazji tej stacji chcemy się modlić w intencji wszystkich tych osób, które są tutaj w pobliżu nas, abyś dotykał ich swoją łaską. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi.
Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Amen. Stacja druga. Jezus bierze krzyż na swoje ramiona. Kłaniamy Ci się, Panie Jezu Chryste, i błogosławimy Tobie, żeś przez krzyż i mękę swoją świat odkupić raczył. Pierwsze wykłady, pierwsze zajęcia, pierwsze ćwiczenia. Dowiaduję się, że istnieje coś takiego jak wejściówki. Mówią, ile trzeba się będzie uczyć. Zaczynam rozumieć, że to naprawdę nie jest już szkoła średnia, gdzie zawsze wystawiali mi dobre oceny. Zaczynam czuć ciężar tego, co przede mną. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Któryś za nas cierpiał rany, Jezu Chryste, zmiłuj się nad nami. Stacja trzecia. Jezus upada po raz pierwszy. Kłaniamy Ci się, Panie Jezu Chryste, i błogosławimy Tobie, żeś przez krzyż i mękę swoją świat odkupić raczył. Czuję, że wszystko mnie przytłacza. Mam już oblane kilka kolokwiów. Nie mam pojęcia, jak napisać pracę zaliczeniową. Znajomi pokazali mi filmy Sekielskich o pedofilii w kościele. Zaczynam oddalać się od Kościoła, oddalać się od Boga. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Amen. Któryś za nas cierpiał rany, Jezu Chryste, zmiłuj się nad nami. Stacja czwarta. Pan Jezus spotyka swoją matkę. Kłaniamy Ci się, Panie Jezu Chryste, i błogosławimy Tobie, żeś przez krzyż i mękę swoją świat odkupić raczył.
Moja matka mówi mi, że jestem jakąś inną osobą. Nie rozmawiam z nią tak jak wcześniej. Wkurza się na mnie, że nie o wszystkim jej mówię. A ja po prostu nie chcę, żeby się martwiła. A z drugiej strony nie chcę, żeby wiedziała o wszystkim, co robię. Ona cały czas myśli, że jeszcze nie znam smaku alkoholu, papierosów, narkotyków, kradzieży. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Któryś za nas cierpiał rany, Jezu Chryste, zmiłuj się nad nami. Stacja piąta. Szymon z Cyreny pomaga dźwigać krzyż Jezusowi. Kłaniamy Ci się, Panie Jezu Chryste, i błogosławimy Tobie, żeś przez krzyż i mękę swoją świat odkupić raczył. Gubię się. Nie rozumiem, co się dzieje. Mam problemy z nauką, których wcześniej nie było. Na studiach porobiły się grupki. Każdy na siebie coś gada. Dookoła jest mnóstwo fałszywych osób. Na szczęście nie wszyscy. Mam ze dwie, trzy osoby, którym mogę naprawdę ufać. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Amen. Który za nas cierpiał rany, Jezu Chryste. Stacja szósta. Weronika ociera twarz Jezusowi. Kłaniamy Ci się, Panie Jezu Chryste, i błogosławimy Tobie, żeś przez krzyż i mękę swoją świat odkupić raczył. Moja pierwsza poważna miłość. Zaczęło się jakoś tak samo na imprezie. W sumie to nie wiem, kto tak naprawdę pierwszy zaczął. Ważne, że jest super. Mam w końcu przy sobie kogoś, kto mnie rozumie, na kim mogę polegać, kto jest dla mnie wsparciem.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Który za nas cierpiał rany, Jezu Chryste, zmiłuj się nad nami. Stacja siódma. Jezus po raz drugi upada pod ciężarem krzyża. Kłaniamy Ci się, Panie Jezu Chryste, i błogosławimy Tobie, żeś przez krzyż i mękę swoją świat odkupić raczył. Nienawidzę siebie, nienawidzę innych, nienawidzę wszystkiego. Jeżeli tak wygląda miłość, to już nigdy więcej nie chcę kochać. Tyle słów, obietnic, gestów. Wszystko było jednym wielkim kłamstwem. Nie chcę żyć, nie chcę nic. Nienawidzę Boga, że do tego dopuścił. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Amen. Który za nas cierpiał rany, Jezu Chryste, zmiłuj się nad nami. Stacja ósma. Jezus spotyka płaczące niewiasty. Kłaniamy Ci się, Panie Jezu Chryste, i błogosławimy Tobie, żeś przez krzyż i mękę swoją świat odkupić raczył. Moja przyjaciółka próbuje mnie pocieszać. Podczas jednej z rozmów dowiaduję się jednak, że moja znajoma się tnie, potem też, że ma anoreksję, początki depresji. Dowiaduję się o chorobie jej matki, że ojciec je kilka lat temu zostawił. Rozumiem, że to ona teraz potrzebuje pocieszenia. Zaczynam być jej wsparciem. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Który za nas cierpiał rany, Jezu Chryste, zmiłuj się.
Stacja dziewiąta. Jezus upada pod krzyżem po raz trzeci. Kłaniamy Ci się, Panie Jezu Chryste, i błogosławimy Tobie, żeś przez krzyż i mękę swoją świat odkupić raczył. Nie wiem, co się dzieje. Wszystko się wali. Non stop o coś się kłócę ze znajomymi, mimo że wiem, że to oni mają rację. Mówią, że przesadzam z używkami, że przeginam z graniem na komputerze. To samo mówią na uczelni. Nie chcę ich jednak słuchać. Oni nie rozumieją, że we mnie jest większy problem. Na nic nie mam siły, nic mi się nie chce. Ja nienawidzę nie ich, ja nienawidzę siebie. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Amen. Stacja dziesiąta. Jezus zostaje obnażony z szat. Kłaniamy Ci się, Panie Jezu Chryste, i błogosławimy Tobie, żeś przez krzyż i mękę swoją świat raczył. Dziś moje ciuchy stały się głównym tematem rozmów na korytarzu. Ludzie się śmieją z moich ubrań, spodni, t-shirtów, kurtki, telefonu, podróbek kosmetyków. Co ja mogę, że na lepsze mnie nie stać? Czuję ogromny wstyd, a oni stoją, patrzą, wyśmiewają. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Któryś za nas cierpiał rany. Stacja 11. Jezus zostaje przybity do krzyża. Kłaniamy Ci się, Panie Jezu Chryste, i błogosławimy Tobie, żeś przez krzyż i mękę swoją świat odkupić raczył.
Dowiaduję się, że osoba wyśmiewana przez moją ekipę się tnie. Wpadła w poważne problemy, zaburzenia. Wyznała komuś, że to przeze mnie. Dociera do mnie, że przeze mnie ktoś niewyobrażalnie cierpi. To wszystko przeze mnie. Czuję wstyd przed sobą. W mediach pojawił się nowy temat orgii księży w Dąbrowie Górniczej. Kościół to pedofilska mafia, nic więcej. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Któryś za nas cierpiał rany.
Jezu Chryste, zmiłuj się nad nami.
STACJA 12. Jezus umiera na krzyżu. Kłaniamy Ci się, Panie Jezu Chryste, i błogosławimy Tobie, żeś przez krzyż i mękę swoją świat odkupić raczył. Wywalają mnie ze studiów, znajomi przestają mieć dla mnie czas. Idę do pracy, której nienawidzę. Marzenia mojej rodziny o moim wyższym wykształceniu legły w gruzach. Moje marzenia o życiu w Warszawie legły w gruzach. Moja samoocena, poczucie wartości legło w gruzach. Moja wiara w Boga legła w gruzach. Jest pustka, nie czuję już nic. W sercu nie żyję. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Amen. Który za nas cierpiał rany, Jezu Chryste, zmiłuj się nad nami. STACJA 13. Jezus zostaje zdjęty z krzyża. Kłaniamy Ci się, Panie Jezu Chryste, i błogosławimy Tobie, żeś przez krzyż i mękę swoją świat odkupić raczył.
Idę na schodki z nowymi ludźmi. Trochę śmieszkujemy, bawimy się, jest fajnie. Wtem ktoś krzyczy, że pod mostem jakiś Batman się modli. Idziemy posłuchać, właściwie się pośmiać. Zaczynam jednak słuchać i słyszę, jakby częściowo mówił o mnie. Nie rozumiem tego. Jeszcze dziwniej działa na mnie widok krzyża. Na nim Jezus, którego przecież mówiłem w dzieciństwie, że kocham. I jeszcze te słowa, któryś za nas cierpiał rany, Jezu Chryste, zmiłuj się nad nami. To jakieś dziwne, ale słuchając tego czuję, jakby coś zdejmowało ciężar z moich pleców. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Który za nas cierpiał rany.
Jezu Chryste, zmiłuj się nad nami.
Stacja 14. Jezus zostaje złożony do grobu. Kłaniamy Ci się, Panie Jezu Chryste, i błogosławimy Tobie, żeś przez krzyż i mękę swoją świat odkupić raczył. Kończy się droga krzyżowa, a ja czuję, jakby to była moja droga. Zaczynam czuć w sercu pragnienie, żeby pogrzebać to wszystko, co było w przeszłości. Żeby to wszystko, co złe, zamknąć w grobie przeszłości. Zaczynam czuć w sercu tą samą iskrę, którą miałem w przeszłości. Coś się we mnie odzywa, chcę spróbować, żeby było jak dawniej. Decyduję, że zagadam księdza, jak to wszystko się skończy, że poproszę o spowiedź, ale taką naprawdę. Spowiedź, w której wyznam i pogrzebię wszystko. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas.
Ale nas zbaw ode złego. Amen. Który za nas cierpiał rany, Jezu Chryste, zmiłuj się nad nami. Który za nas cierpiał rany, Jezu Chryste, zmiłuj się nad nami. Który za nas cierpiał rany, Jezu Chryste, zmiłuj się nad nami. Ta droga krzyżowa nie wydarzyła się naprawdę, ale może taką się stać. Dlatego teraz, jak tutaj za chwilkę udzielę błogosławieństwa, gdyby ktoś chciał pogadać, wyspowiadać się, to po to tutaj jestem, właśnie na takie sytuacje. Ale też jest jeszcze jeden ksiądz w przebraniu. Widziałem go. Ksiądz, gdzie ty jesteś? Podnieś rękę. O, to też jest ksiądz. Więc gdyby ktoś myślał, że ja jestem jakiś dziwny, to tu jest ksiądz normalny. <laughs> Także można sobie spokojnie wybrać, ale po to jesteśmy, żeby właśnie w takim momencie być dla tych wszystkich, którzy tego jakoś może szczególnie potrzebują. Ale gdyby ktoś chciał <laughs> po prostu pogadać normalnie. Tam jest moja taka psiapsi ze studiów, jak jeszcze byłem studentem socjologii. Czas ostatniego widzenia, lat chyba 15. <laughs> Także normalnie, sentymentalnie. Ale drodzy, przede wszystkim cieszę się z tego, że tu jesteście, ale też zachęcam, mówcie Jezusowi o swoich bliskich, którzy może gdzieś się właśnie od Niego oddalili, ale też mówcie innym o tej drodze krzyżowej. Ja widzę po jakichś swoich też znajomych, że jak mówię chodź do kościoła, to mówią może nie, chodź pod most, o, to może tak. <laughs> Że to jest takie dobre miejsce, gdzie jesteśmy zawsze, teraz w takiej formie, później także w jakiejś innej. Ale przede wszystkim wiedzmy, że każdy z nas jest tym, kim Pan Bóg chce się posłużyć, aby pomóc temu, kto jest najbliżej nas, dojść do zbawienia. Na zakończenie przyjmijcie Boże błogosławieństwo. Ksiądz, chodź, zawsze dwóch, gdzie dwaj albo trzej, to może lepiej działać. Także co mamy, to damy, na tyle, ile możemy, to też damy. Pan z wami. Niech was błogosławi, prowadzi i strzeże Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn i Duch Święty. Amen. Trwajcie w pokoju Chrystusa, Bogu niech będą dzięki. Naprawdę super, że jesteście. Urocze.